Mam dla Was jedzeniową polecajkę, bo co ja mogę innego pokazywać we vlogu niż żarcie. <laughs> Ale słuchajcie, ostatnio właśnie natknęłam się na to totalnie przypadkiem, będąc w Rossmannie. A wiemy jednak, że Rossmann ma dość rozbudowaną tą sekcję żywieniową i właśnie takie coś znalazłam, bo tak po prostu mnie wykończyły zakupy i swatchowanie kosmetyków w Rossmannie, że mówię, nie no, muszę coś po prostu tutaj wszamać, słodkiego oczywiście. I takie coś, to są po prostu orzeszki ziemne w czekoladzie deserowej, firma Das Exquisite. I już mi ślinka cieknie, bo naprawdę jest to mega, mega dobre. Te się już troszeczkę mi utleniły i ta czekolada wygląda na białą, ale to po prostu są orzeszki oblane czekoladą. I dla mnie taka przekąska słodka jest trochę zdrowsza niż taki powiedzmy zwykły Snickers przysłowiowy. No wiadomo, okej, to nie jest w stu procentach zdrowe, bo to nie jest oblane czekoladą gorzką, tylko deserową. Mamy orzeszki ziemne, które tak naprawdę nie są orzechem, tylko fasolą, więc dobra, ale skład to jest po prostu orzeszki i czekolada, więc spoko. Jak jeżeli lubicie takie troszeczkę zdrowsze niż, wiecie, taki właśnie wafelek czy Snickers, no to to Wam bardzo polecam, bo naprawdę mm, zaspokaja to przynajmniej u mnie i cały czas mi ślinka leci, Boże, ja nie mogę, o dobra, odstawiam to. Zaspokaja to u mnie potrzebę właśnie czegoś słodkiego, ale nie takiego, wiecie, chamskiego słodkiego. I też potrzebę chrupkości, bo nie wiem jak Wy, ale ja często, szczególnie jak się zbliżają te dni, to mam taką po prostu obsesję na punkcie chrupkości, że mam ochotę chrupać rzeczy, dlatego niestety, ale często jem chipsy, bo ja w ogóle lubię bardzo słone przekąski. I, ale to mi zaspokaja tą potrzebę właśnie słodyczy, która właśnie przed okresem troszeczkę y, mi się wzmaga. Tak na co dzień jakoś tam słodkiego nie jem. Jem słodkie śniadania, ale takie zdrowe słodkie śniadania, bez tam cukru i, i żadnych y, udziwnień. Więc to mi to zaspokaja, a jeżeli Wy macie do polecenia słone przekąski, ale zdrowe, to bardzo chętnie je poznam, bo Boże, chipsy to jest moja zmora.
Ja ogólnie nie chodzę do galerii, zazwyczaj rzeczy zamawiam online, po prostu nie lubię całego tego <laughs> doświadczenia. Zawsze jest mi albo za gorąco, albo nagle wieje bardzo klimatyzacją, jest harmider, ludzie się o mnie ocierają. <laughs> Jakoś to po prostu tego typu zakupy no nie są dla mnie, ale bardzo chciałam zobaczyć pewien zestaw właśnie z H and M-u oraz z House'a, taki sportowy. I mówię, nie jestem pewna, czy to aby na pewno będzie odpowiedni materiał dla mnie, więc dlatego poszłam do tej galerii. I weszłam do H and M-u i po prostu powiem Wam, że się przeraziłam tą jakością, a raczej jej totalnym brakiem. Rzeczy wizualnie wyglądały ładnie i niektóre naprawdę mi się podobały, jak na przykład tamta kurteczka, ale to wszystko jest albo tak cieniusieńkie, że ja wiem, że będąc zmarzluchem ja bym od razu w tym zamarzła, albo niektóre rzeczy wyglądają, jakby po prostu były z lumpa, już zmechacone, a jak ja zobaczyłam po prostu te buty, ja mówię, no to jest plastik.
Z daleka one wyglądają fajnie, to jest bardzo taki fashion model, ale to jest taki plastik, ta torebka, to był taki dramat. To jest po prostu, powiem Wam, gorzej naprawdę niż z Shein. No i spodobała mi się po prostu najbardziej prosta, w miarę ciepła sukienka. I kurczę, powiem Wam, że bardzo się wahałam właśnie, czy ją kupić, czy nie. Kosztowała około sto trzydzieści bodajże złotych, ale po pierwsze, chciałam, żeby ona była jeszcze dłuższa. No mając metr sześćdziesiąt siedem uważam, że bardzo mało jest rzeczy, które są naprawdę maxi i to jest niefajne, bo szczególnie jakieś wyższe osoby, no mają z tym problem i zawsze wszystko pewnie mają do połowy łydki. Najpierw przymierzyłam sobie X S-kę, która z jednej strony no leżała idealnie, bo tutaj ym, fajnie obściskiwała, że tak powiem, ale jakoś mam wrażenie, że S-ka miała lepszą linię, jeżeli chodzi o spódnicę, trochę lepiej te ramiona też wyglądały i taki troszeczkę był lepszy flow, natomiast no odstawała w plecach. Ja tutaj <laughs> mam dość mocne wygięcie, ale nie wiem, nie wiem, po prostu jej nie wzięłam, bo nie byłam tak na sto procent do niej przekonana. E, oczywiście nie do takiego outfitu, nie do takiej bluzki, ale coś nie do końca, nie wiem, jakby dajcie znać, co wy myślicie na ten temat i w ogóle w którym rozmiarze ja wyglądałam lepiej, bo zawsze z tymi <laughs> rozmiarami też mam problem. Już po tych może dwudziestu minutach w H and M-ie byłam totalnie zmęczona, ale naprzeciwko jest Medicine i weszłam i oh my god, no zupełnie inna jakość. No po prostu ten sweter gruby, mięsisty, te materiały jak się dotyka, to są przyjemne i naprawdę to widać. I ja od razu po prostu sięgnęłam po ten, po ten sweter. Był ciepły, mm, właśnie fajnie, że jest rozpinany i ma wysoką taką stójkę. Ja nie zawsze wszystko kupuję tylko dlatego, żeby było modne i fashion. Czasami, szczególnie jesienią, biorę rzeczy też dlatego, żeby po prostu mi było ciepło i wygodnie. Torebka, okej, nie mój styl. W ogóle często w Medicine nie do końca jest mój styl, za bardzo to wszystko jest takie um, za dużo wzorów. Ale kurde, to jest jakość. No ta spódnica była tak mięciusieńka, Boże, ten kolor oszałamiający. Nie do końca uważam, że ten kolor mi pasuje, ale jeszcze połączenie z tymi botkami, o Boże, ja już widzę po prostu osobę z cieplejszą karnacją, właśnie ta spódnica, te botki, e, jakaś jasna góra, oh my god. No, ale spódnicę, którą postanowiłam wziąć, to taka po prostu crazy, ja aż sama nie mogę uwierzyć, że ja wzięłam tą spódnicę. W sensie, ona mi się nadal podoba, nie że żałuję, bo ja zawsze staram się zrobić przemyślane zakupy, ale po prostu taka crazy. Po pierwsze, tak mnie przyciągnął ten kolor, nie mam takiej, takiego koloru spódnicy. To, że ona jest asymetryczna, no to po prostu już w ogóle. I ta krata, krata jest bardzo modna w tym sezonie i w ogóle po prostu ta spódnica mi się kojarzy z moją babcią, która zawsze nosiła spódnicę i zawsze praktycznie to były spódnice w kratę. <laughs> Najczęściej ona nosiła w taką zieloną.
E, A ten kolor po prostu wszystko mnie urzekło w tej spódnicy. I ja wiem, że ona jest totalnie crazy, ale też podoba mi się właśnie ten kolor, że z jednej strony e, taki buraczkowy, można właśnie jesienią nosić, ale uważam, że właśnie wiosną i latem, przez to, że ten kolor jest mocniejszy, też będzie można spokojnie ograć. E, Nad górą jeszcze będę musiała się zastanowić, ale myślę, że coś tam wykombinuję. No i ogólnie z zakupów jestem zadowolona. Chcieliśmy się wybrać na grzyby z Bernim, ale nie dość, że absolutnie nie było ani kurde jednego grzyba, <laughs> to jeszcze Bernie oczywiście był zmarnowany, nie dał rady tak y, hasać po tym mchu i wysokich jakichś takich krzakach, więc praktycznie po czterdziestu minutach wróciliśmy.
Bernie? No chodź. Totalnie na spontanie pomyślałam, że skoro robię teraz obiad, to dam Wam właśnie ten przepis na mega szybki i ekstremalnie łatwy właśnie obiad. Aczkolwiek to nie musi być obiad, bo to można jeść i na ciepło, i na zimno, to może być też na kolację, taka ala sałatka. Jeżeli lubicie azjatycki vibe, no to tym bardziej. Bo słuchajcie, to jest tak proste, że naprawdę jeżeli nic nie potrafisz smażyć, to spoko, z tym sobie poradzisz. Dlatego, że pierwsze co, musisz ugotować ryż, no ale możesz ugotować, nie musisz mieć Thermomixa, możesz go ugotować w woreczku, bez woreczka, ja po prostu nie lubię w plastiku gotować, dlatego no Thermomix sam to robi, więc wykorzystuję. Druga rzecz, łosoś. Yy, łosoś po prostu daje taki mocniejszy smak z racji tego, że mamy ryż. I mówisz sobie, Boże, ale smażenie łososia to już może troszeczkę nie na moje nerwy. Słuchaj, po pierwsze, to jest łosoś w skórze, kurna jeszcze z łuskami, kompletnie nieprzyprawiony i po prostu dajesz go na patelnię, przykrywasz pokrywką na średni, mały ogień, żeby on po prostu cały się przepiekł i nieważne, że tam są łuski, bo po prostu tą skórę zdejmiesz, bo teraz my tego łososia musimy całego podziabać i nieważne, że on kompletnie nie był przyprawiony, bo te przyprawy nie muszą wejść w mięso, bo właśnie go totalnie na totalne wiórki podziabiemy i damy go do miski, w której mamy właśnie teraz ogórek zielony i szczypiorek i później to przyprawimy. Tak to na ten moment się prezentuje, czyli tutaj mieliśmy właśnie te ogórki, szczypiorek, yy, ryż i ten nasz podziałany mm, łosoś. Jak widzicie, tutaj po prostu ta skóra została, jakieś ości, więc to po prostu zero problemu, zero myślenia, zero zastanawiania się. I teraz przyprawiamy. I przyprawy też są ekstremalnie łatwe, bo pierwsze, co musimy dodać, żeby to połączyć, no to oczywiście majonez. Powiem Wam, że ten z winiary lubimy. Drugie, no to to wszystko jest jałowe, więc trzeba dodać soli. Nie dodajemy zwykłej soli, tylko właśnie sos sojowy, żeby już tutaj ten azjatycki vibe dać. No i żeby dodać trochę pikanterii, to dajemy sriracha. Ja akurat do tego daję tej czerwonej, czyli bardziej ostrej, bo mówię, to wszystko jest jałowe, a ja trochę lubię, żeby było właśnie pikantne. Możecie dodać tej zielonej, łagodniejszej, ale po prostu te trzy rzeczy Y, Proporcje robicie tak, jak uważacie, czy więcej ryżu, czy więcej mięska y, chcecie i tak samo, czy bardziej słone, czy lubicie bardzo dużo majonezu. Mm, Ja majonezu to tak tylko właśnie do połączenia, czy chcecie ostre, czy nie chcecie ostrego, no i tak naprawdę łączymy to i już. Chcesz? Tak? No to proszę. No to proszę. Jejku. Już lecisz, tak? Uciekasz. Lecisz gdzieś do siebie. Dobra, słuchajcie, tak to się prezentuje. Czy to jest po prostu jakieś najpiękniejsze danie ever? No nie. Ale jak na to, że jest szybkie i nie jest właśnie jakimś makaronem z gotowym sosem ze słoika wątpliwej jakości, no to uważam, że to jest świetne. Oczywiście, jeżeli lubicie takie y, smaki i w ogóle, czy lubicie na przykład <laughs> ryby i łososia, jak kocham ryby. Łososia może nie aż tak, ale po prostu tutaj on bardzo dobrze pasuje przez taki swój intensywny smak, bo on ma taki, wiecie, dość mocno rybny, łososiowy smak przez ten swój tłuszcz, ale tu wszystko jakby tak się łączy, bo mamy jałowy ogórek, jałowy ryż, ale podkręcone tymi przyprawkami. Chrupie, bo ogórek, miękkie, no nie wiem, po prostu jest to fajne, szybkie. <laughs> Boże, kojarzy mi się to z tym ugotowani, czy tam, Boże, jak się nazywało. Idę zjeść moją michę. Co prawda to jest na dwa dni, <laughs> aż tyle nie jem. Witam Was w kąciku mierzymy, bo właśnie parę miałam zamówień z Reserved oraz z H and M-u, dlatego pomyślałam, że po prostu Wam to poprzymierzam, bo też dużo ostatnio było promocji i oczywiście <laughs> znowu było tak, że ja sobie coś polajkowałam, jak zawsze, potem stwierdziłam, nie, dobra, nie potrzebuję tego, przecież mam trzy szafy ubrań, a później tak jak na przykład było właśnie z tym swetrem, który już mam na sobie, że po prostu później był oczywiście wyprzedany, ale przejdźmy właśnie do mierzenia. Teraz już od razu mam na sobie ten sweterek z H and M-u. Dlaczego w ogóle go kupiłam? Po pierwsze, nie mam w ogóle burgundowego swetra, nie mam nic burgundowego tak naprawdę, oprócz może rajstop, także stwierdziłam, że absolutnie potrzebuję coś burgundowego w mojej szafie, bo naprawdę kiedyś bardzo lubiłam ten kolor, a jakoś tak po prostu żadna rzecz przez ostatnie sezony mnie nie zachwycała. Plus też nie lubię kupować na siłę, tylko dlatego, że coś jest modne. No i właśnie szukałam sobie sweterka, wiedziałam, że chcę burgundowy i powiem Wam, że albo są po prostu ekstremalnie drogie, to oczywiście z dobrymi składami, sto procent wełna, ale muszę Wam powiedzieć, że ja nie zawsze lubię właśnie sto procent wełnę. Udało mi się w zeszłym roku kupić dwa wełniane, rozpinane sweterki, sto procent wełna. Jeden jest z Reserved, a drugi jest z Zary i powiem Wam, że i tutaj, i tutaj ten sam, ten sam typ wełny, obydwa w ogóle by-, były w podobnej bardzo cenie, obydwa rozpinane, ten sam krój, tylko inne kolory i powiem Wam, że o wiele bardziej wolę ten z Reserved niż ten z Zary. Ten z Zary już troszeczkę bardziej gryzie, no i właśnie to jest to z tą wełną, że ona po prostu gryzie.
Więc ja inny też mam sto procent wełna i po prostu no nienawidzę go, nienawidzę go, okej, jest ciepły, ale tak gryzie, że trzeba założyć długą bluzkę pod spód. Potem jak jest za gorąco i ściągam ten sweter, to ta cała bluzka spod spodu, jeżeli jest, y, ciemniejsza, bo tamten sweter wełniany jest jasny, to mam całą po prostu opypconą, że tak powiem, tymi kłaczkami. Em, i po prostu to jest tak upierdliwe, że no ja nie mogę, więc ja akurat nie mam problemu z akrylem i ten właśnie sweter, oczywiście ma tam jakiś poliester czy poliamid, coś takiego, nie wiem, ma chyba właśnie na pierwszym miejscu w składzie ma akryl, ale też ma chyba z siedem procent wełny. Także ja byłam w szoku, tym bardziej, że ten sweter kosztował siedemdziesiąt złotych. I ja mówię, <laughs> okej, no to już od razu właśnie go sobie dodałam do, y, ulubionych. I mówię, dobra, ale wiecie, znowu się chciałam przekonać, że nie potrzebuję, bo ja się staram po prostu robić racjonalne te zakupy, ale jestem zmarzluchem, więc po prostu mówię, dobra, swetrów w mojej szafie nigdy za wiele, tym bardziej, że absolutnie nie mam, e, w takim kolorze i muszę powiedzieć, że no naprawdę jest ładny ten kolor. Specjalnie nagrywam właśnie też w świetle dziennym, bo jest w miarę, y, pogoda taka, która no sprawia, że mogę nagrać, nie muszę nagrywać z lampą. I to jest taki głęboki burgund, i który mi się ekstremalnie podoba, delikatnie wchodzący w wiśnie. Czyli nie jest to burgund, który jest prawie czerwony, nie jest to burgund, który idzie już zaraz w śliwkę i właśnie jest prawie fioletowy. Idealny, przepiękny odcień, delikatnie tylko mm, widać właśnie te, y, paseczki tego swetra. Jest piękny i powiem Wam, że już jest mi w nim ciepło, naprawdę, ale nie ciepło, że, y, że się spocisz, <laughs> e, bo czasami te mm, nie w stu procentach naturalne rzeczy takie mogą dać odczucie, nie, tutaj jest tak ciepło naprawdę, aż, aż mi jest za gorąco w tym swetrze tutaj, co prawda <laughs> mam pozamykane okna, żeby była cisza, więc może coś dlatego. No ale jedyna rzecz to jest X S ka. I właśnie nie wiem, czy ja wyglądam w nim ok, ociupinkę właśnie za krótkie są rękawy. Moim zdaniem, bo ja mam bardzo długie ręce. Co prawda wydaje mi się, że jak go wypiorę, no to właśnie będę go sobie mogła naciągnąć troszeczkę i widzicie, już, już troszeczkę jest dłużej, ale no to potem wraca, y, do swoich wyma-, wymiarów. Ale właśnie jak go może tak troszeczkę ponaciągam, to będzie ok. Wydaje mi się, że długość też jest dobra. Ja właśnie nie chciałam, y, w taki mocny oversize iść, bo mam w planach go nosić, ym, szczególnie pod właśnie taką oversize'ową marynarkę, którą parę miesięcy temu też pokazywałam we vlogu w Mierzymy, tą taką szarą. Y, ona jest bardzo oversize, więc już tutaj właśnie, żebym nie wyglądała za bardzo oversize, bo wiecie, to jest fashion, wiadomo, fashion, <laughs> ale nie każdy na to fashion jest gotowy, żeby po prostu takim worem chodzącym być. <laughs> Może ja sama też nie jestem czasami gotowa na takie mega ekstremalnie oversize, więc wydaje mi się, że taka bardzo oversize'owa szara, e, marynarka, tutaj właśnie taki fajny sweterek, no przepięknie w ogóle szary z burgundem ma.
E, I właśnie też jakieś spodnie, mm, może te nawet. Myślę, że to też by spoko wyglądało, że one trochę takiego charakteru tutaj nadają poprzez te delikatne rozszerzenie, ale nie są takie, wiecie, za bardzo. No i sam fakt, że właśnie ten sweterek kosztował siedemdziesiąt złotych, no to chyba się wszyscy po prostu też rzucili. Ja tak ciągle mam, że coś sobie polajkuję i potem za chwilę to jest sprzedane. Więc myślę, że S K oczywiście byłaby idealna, ale powiem wam, że jak się tylko po prostu pojawił ten sweterek znowu, to ja mówię, dobra, zamawiam już chociaż tą X S-kę, bo czemu? Pra-, praktycznie ten sam skład, ale sweterek ze Stradivariusa, który był troszeczkę bardziej, y, oversize i miał szerokie, y, tutaj rękawy, co nie zawsze mi też odpowiada. Y, Nie włożysz tego jakby w następny, jakiś taką następną odzież, marynarkę czy coś, to już ten rękaw taki mega szeroki też trochę tutaj jest upierdliwy, podwiewa mi po prostu pod te rękawy, nie wiem, nie zawsze lubię szerokie rękawy, ale mówię, ten sam skład i ten sweterek był dwa razy droższy, dwa razy, słuchajcie, jak nawet nie więcej, nawet mi się wydaje, że on kosztował sto siedemdziesiąt, a ten kosztował sześćdziesiąt dziewięć, także <laughs> to był po prostu no-brainer, bardzo dużo jeszcze tam było innych, y, kolorów, więc, y, może jeszcze są jakieś, możecie kupić sobie na przykład X L i by-, będzie taki, wiecie, fajnie większy, bo ta linia ramion tutaj jest delikatnie opuszczona, więc to można wtedy kupić większy rozmiar, nie będzie to po prostu też dziwnie wyglądało, więc w razie co to tam po prostu Wam podlinkuję. <laughs> Jestem wściekła, jestem tak wściekła na kobiety, które po prostu mają, ja, ja nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby przymierzać ubrania, je całe uwalić podkładem i odesłać. Po prostu dlatego ja przymierzam zawsze, pomimo tego, że się pokazuję na YouTubie, mogłabym po prostu gwiazdą być przepiękną teraz, yy, i pokazywać, mierzymy na YouTubie, ale nie robię tego z szacunku do tego, że mogę odesłać jakąś rzecz, ona może mi się nie sprawdzić. Po prostu ca-, całe tutaj jest uwalone podkładem, szczerze nie wiem. Nie wiem, w jaki sposób można tak szeroką sukienkę uwalić podkładem. Nie mam pojęcia. Nie wiem, w jaki sposób ta osoba to ściągała czy zakładała, no, no po prostu to jest obłęd. Mało tego, zakładać jeszcze, wiesz, kurde, co zamawiałaś, wiesz, że to jest biała rzecz, naprawdę. To pierwsza rzecz. Druga rzecz, to jest normalnie dziura, rozprute. To nawet bym powiedziała, że to nie jest kompletnie dziura na szwie, tylko to jest dziura gdzie indziej. Także ja nie wiem, ktoś się po prostu próbował na siłę tutaj wbić w tą sukienkę. O co tutaj chodzi? Ona jest z tak genialnego materiału. No Reserved naprawdę uważam, że te materiały ma świetne. To jest denim. To jest denimowa, gruba, mięsista sukienka. Wiecie dobrze, że, y, bardzo często białe sukienki są prześwitujące. Okej, ona jest szeroka, więc też, y, no, nie będzie prześwitywać tak, bo nie jest przy ciele. Natomiast no po prostu to jest tak gruby, ale nie jest jakoś super, y, przez to ciężka, ale to jest tak gruby, mięsisty, fajny materiał.
Naprawdę widać, że no po prostu widać tą jakość i ona jest też bardzo przyjemna w dotyku. No po prostu jakościowo świetna. Ale mam kolejne ale do niej, <laughs> abstrahując od uwalenia i dziury. Co jakby ja też tego nie rozumiem. Jak można to przyjąć? Nikt naprawdę tego nie sprawdza. Bardzo dziwne jest dla mnie to, bo te modelki, które zawsze prezentują te ubrania, one mają ponad metr siedemdziesiąt. Metr siedemdziesiąt sześć bodajże miała ta modelka. Ja jestem dziesięć centymetrów niższa od tej modelki. Ta modelka miała na sobie ten sam rozmiar co ja. I nie można, moim zdaniem, opuścić już niżej tej sukienki. Praktycznie mam na linii stanika, więc no nie jestem w stanie jakby tych ramionczek wyregulować tak, żeby ta sukienka poszła jeszcze niżej. A tak naprawdę, no mając jakiś but, to w teorii może i ta, ta długość jest ok, ale mówię, ja mam metr siedemdziesiąt sześć. Na tej modelce ona wyglądała naprawdę, taka była długa i mam wrażenie, że jeszcze była taka bardziej oversize, że się tak jeszcze fajniej przez to układała. Ta modelka tak jakoś, jak ją tak złapała, to tak bardzo tutaj jej wszystko zwisało i ja mówię, Boże, ale to jest cool, ale to jest fajne. I nadal gdzieś mi się ta sukienka podoba. No nie wiem, Jezu, tu też jest dziura. Tu jest z dwóch stron dziura. Przecież ta baba oszalała, która to ubierała, no przecież to już jest naprawdę, no z dwóch stron dokładnie w tym miejscu. O Boże, <laughs> więc jakby absolutnie w ogóle ja ją odsyłam i to jest szczerze dramat, że takie coś jest przyjmowane, no z dwoma dziurami i jeszcze uwalone. No nie mogę, no nie mogę. No gdzieś mi się podoba ta sukienka nadal. Wakacje, taka luźna, bardzo prosta, taką ma, z jednej strony jest prosta i może aż dziwnie wygląda, ale ta prostota taką daje klasę, elegancję, mam wrażenie. No i ten materiał, ten denim, no to jest świetne. Kurczę, nie wiem, nie wiem, czy jakby była jeszcze jedna eska, to bym próbowała to zamawiać, kurde. No niby to się ładnie układa, niby, niby jest okej, jak chodzę. Nie wiem, kurczę, dajcie mi znać, <laughs> czy jakby była eska jeszcze to zamawiać. Chociaż mi się wydaje, że ona jest właśnie ta biała wyprzedana, ale kurde, to szkoda, bo ja mam coś takiego, że jak już zamówię, to to było po namysłach dość długich, więc dlatego nie lubię oddawać. Staram się naprawdę nie robić impulsywnych zakupów takich, że nakupuję, dobra, poprzymierzam sobie i wtedy zobaczę. Nie, moje zakupy już teraz są zawsze bardzo przemyślane, dlatego no trochę, trochę mi przykro, że ja ją muszę oddać, no bo no nie no, z dwoma dziurami i plamami, no to bez przesady. Oh my god! Bernie, jesteś w szoku, tak samo jak ja, <laughs> bo Ja po prostu nie mogę. Dobra, Reserved y, mi wynagrodziło tą poprzednią sukienkę, bo Jezus Maria, zobaczcie, jaki jest tył w ogóle tej sukienki. Ja musiałam od razu aż założyć szpilki, bo jakby nie da się in-, w inny sposób po prostu przymierzyć tej sukienki. No ludzie, po prostu jestem w szoku. Jest boska ta sukienka i słuchajcie, o, ja ją miałam polubioną chyba dosłownie, przysięgam, z jakieś pół roku. Co prawda ona tutaj mi troszeczkę teraz opada, bo tutaj są regulowane ramionczka, ale <laughs> nie ma nikogo teraz, kto by mógł mi to tam ścisnąć z tyłu i poprawić. E, Trochę też musiałam e, się zastanowić, jak się w nią wbić, z racji tego, że właśnie y, ona tutaj ma na krzyż, ale Jezus Maria, no nie dość, że tutaj jest koronka, to jeszcze cekiny. O Boże, ja, ja, a, a, aż nie mogę, aż po prostu zaniemówiłam. Girl. <laughs> Nie chcę nawet przypinać tutaj mikrofonu, bo nie chcę jej tutaj poniszczyć, bo wiecie, te, te cekinki tutaj mogą mm, odpaść y, czy coś. Bernie, widzę cały czas na mnie Lukasz, jesteś w szoku po prostu, że matka się tak potrafi ogarnąć. <laughs> Po pierwsze i najważniejsze, nic w niej nie jest uszkodzone. Jej! A się tak mega bałam, bo wiecie, te cekiny, no to naprawdę to, ta, tego typu sukienki to potrafią przyjść w takim koszmarnym stanie, pozaciągane, a tu naprawdę oglądałam ją, e, wszystko jest mm, no naprawdę idealnie. E, idealna jest też długość, mam metr sześćdziesiąt siedem i dla mnie to jest po prostu fenomenalna długość. E, Podoba mi się w niej też to, że ona nie jest tak ekstremalnie obcisła, e, i dzięki temu właśnie, że te plecy są wycięte, to ona się tutaj bardzo ładnie właśnie układa, bo gdyby ona cała była taka luźniejsza, to tutaj właśnie w plecach by odstawało, a ona no po prostu jest genialna. Moje ukochane połączenie kolorystyczne, czyli takie ciemne srebro, czyli taki gunmetal z e, czarnym. No po prostu jestem zakochana. Ta sukienka przez to, że ona nie jest taka srebrna, tylko w ciemniejszym e, tym kolorze srebra, takiej stali, to ona nie wygląda tanio. I jeszcze, że tu jest ta koronka, no kocham, że tutaj jest wycięte, że jest ten dekolt, no i te plecy, te plecy, jeszcze, że one są tutaj też wykończone tą koronką i że jest ten rozporek, ale że on taki jest, wiecie, tylko taki e, mimochodem gdzieś ta nóżka się pokazuje. To nie jest taki, wiecie, rozpierdalnik tutaj z przodu walnięty, tylko to jest tak elegancka suknia, ona jest sexy, ona jest sexy, no bo i dekolt, i koronka, i wycięte, i te mocne plecy, ale ja czuję, że to jest taka klasa, no kurde, tu mi cały czas opada, bo te ramionczka, e, więc tak sobie troszeczkę ją będę tutaj podtrzymywać. Ja jestem w niej zakochana od pół roku. Tylko że ta sukienka kosztowała prawie trzysta złotych. I szczerze, trochę to rozumiem. <laughs> No naprawdę czasami sukienki potrafią tyle kosztować, a ani to materiał fajny, ani jakiś nie wiadomo jaki krój, a cena z kosmosu, a tutaj no naprawdę jest ta, tak po prostu dużo tutaj elementów w niej, że ja się nie dziwię, że ona kosztowała dwieście sześćdziesiąt złotych.
A ja ją kupiłam za siedemdziesiąt. Ja ją kupiłam za siedemdziesiąt złotych, bo ją miałam cały czas polajkowaną i ta cena nie schodziła. Ta cena cały czas nie schodziła, słuchajcie. Ja mówię, no Jezus, naprawdę? Naprawdę? Chcesz wydać dwieście sześćdziesiąt złotych na sukienkę, którą y, ubierzesz, przysięgam, raz, może dwa razy w roku? No nie, no nie chcę tyle wydać. E, ale tak mi się podobała, tak ja <laughs> często wchodziłam na właśnie aplikację Reserved, żeby zobaczyć. I patrzę, jest promocja na nią. I słuchajcie, w momencie jak y, chciałam kliknąć e, właśnie, żeby ją kupić, to ona się wyprzedała. Ja byłam tak załamana, ja mówię nie, nie, <laughs> moja, to jest moja sukienka, to jest moja sukienka. Ja chcę tą sukienkę. I jak ona się mogła wyprzedać? Jak? Tej były tylko trzy, S, M, L, koniec. Nie ma szerszej rozmiarówki, bierzesz albo do widzenia. I po prostu ta S-ka się wyprzedała. I ja mówię, nie, no zapłaczę się, teraz to się zapłaczę, bo za siedemdziesiąt złotych taka kiecka to się nie zdarza, to się nie zdarza. Yy, I, i po prostu mi się chciało płakać i ja się zapisywałam do tej yy, listy yy, i słuchajcie, najśmieszniejsza rzecz jest taka, że ja codziennie, kilka razy dziennie, jak nie nawet kilkanaście razy dziennie ciągle odświeżałam aplikację, wychodziłam i sprawdzałam. I się w końcu pojawiła, że można ją kupić, więc szybko kupiłam, bez zastanowienia, a mail mi nigdy nie przyszedł, że ona jest ponownie dostępna. Także no tutaj też trzeba uważać na takie rzeczy, że myślisz, że się zapiszesz, a to kurde później właśnie cię inni wyprzedzą. Ale czemu ja się jeszcze tak cieszę, że, że ta sukienka przyszła i to w idealnym stanie? Bo słuchajcie, to, to nie jest, że ja chcę tą sukienkę na Sylwestra. Bo wy tak patrzycie, nie. To jest moja sukienka na urodziny, które dokładnie mam za niecałe dwa tygodnie, nie, za ponad dwa tygodnie, bo teraz jak nagrywam jest śro- środa, a ja mam drugiego listopada, czyli w niedzielę i wystąpię, słuchajcie, w tej kiecce. <laughs> Tak, bo ja, ja się na urodziny odwalam. I don't care. Nieważne, że ja to robię tutaj w mieszkaniu imprezkę, e, ja się odwalam. Jakby trudno. Chcesz przyjść na moje urodziny w swetrze? Bardzo proszę. Ale bądź pewny, że ja będę wyglądać <laughs> jak diwa. Tak się jaram, tak się cieszę z tej sukienki. Po prostu nie mogę, jestem w niebo wzięta. O Boże, dajcie znać po prostu co myślicie, bo mi już po prostu odebrało mowę. Słuchajcie, mój mózg już przestał działać, odebrało mi troszeczkę mowę, więc y, jeszcze wam się tutaj pokażę. Dajcie znać po prostu co myślicie, jak wam się te zakupy podobają, co byście zmienili. Jedziemy z dalszą częścią vloga.
No czym ja mogę zakończyć tego vloga? No oczywiście, <laughs> że żarciem. Nie wiem, ludzie, ja po prostu kocham jeść i chyba po prostu ja chcę się dzielić e, przepysznymi jakimiś rzeczami, przekąskami i tak dalej. Więc ja muszę wam powiedzieć, bo to jest jedna z pyszniejszych rzeczy, którą jadłam w, przez ostatnie w ogóle miesiące. I jeżeli lubicie połączenie słonego ze słodkim, to jest po prostu fenomenalne. I dosłownie róbcie screeny, róbcie screeny, bo to jest najlepsza rzecz ever.
O mój Boże, słuchajcie, to są precle, czyli precel, zwykły precel, tak jak są paluszki, słone paluszki, to jest precel, który też ma grudki soli, ale on jest oblany białą czekoladą i są różne smaki, ale ten szczególnie cinnamon bun, oh my god. Słuchajcie, to są dosłownie precle w polewie o smaku bułeczki cynamonowej ozdobione białym lukrem. I przysięgam, że to tak smakuje. To nie smakuje jak po prostu, nie wiem, coś cynamonowego. To smakuje jak właśnie ta bułeczka cynamonowa od razu z tym lukrem i z tym takim serkiem. Ja nie wiem, jak oni to po prostu uzyskali, ten smak. Oczywiście znowu mi cieknie ślinka, ale oh my god, jeszcze raz Wam pokażę. To jest po prostu tak przepyszne, że ja nie mogę. To łączy w sobie wszystko, co ja kocham, czyli po pierwsze chrupie, bo precelek, po drugie właśnie gdzieś jest ta słoność tej soli, po trzecie oczywiście jest słodkie, ale nie, że po prostu jest słodkie i mdłe, tylko jest te, ten cynamon i jest ta właśnie gdzieś mleczność tego. No po prostu to jest najlepsza rzecz, <laughs> którą chyba zjecie tej jesieni, jeżeli chodzi o takie przekąski, więc mega Wam polecam. I tym pysznym akcentem żegnam się z Wami w tym vlogu i już zapraszam Was na następny filmik za tydzień w niedzielę, która wypada drugiego listopada, czyli w moje urodziny. I będziemy sobie robić kosmetyczkę listopada i zobaczycie, co ja tam wymyślę, jaki makijaż na te właśnie moje urodziny. Także już Was zapraszam, a na razie żegnam się z Wami, życzę Wam oczywiście wspaniałego dnia. Bye!